Analizowaliśmy nasze spotkania i e, również ja doszedłem do wniosku, że tych strzałów z dystansu jest bardzo mało. E, zdecydowałem się, się po przyjęciu piłki na uderzenie z dystansu. <clears throat> Tym bardziej, że nawierzchnia była fajnie przygotowana w dzisiejszym spotkaniu do, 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 do tego meczu, także e, wydaje mi się, że bramkarz był delikatnie zasłonięty i piłkę zobaczył praktycznie w ostatnim momencie, a była na tyle mocna, że, że udało się go zaskoczyć.
Czy taktyka na drugą połowę była taka, żeby tak grać i ją zrealizowaliście? Uważacie, czy mimo wszystko trochę za dużo daliście Elblągowi pograć w drugiej połowie?
Znaczy, trzeba sobie zdawać sprawę, że e, w dzisiejszym meczu strzelenie sześciu siedmiu bramek nie przyniosłoby nam więcej niż trzech punktów, tak? A w perspektywie jeszcze mecz z Polkowicami, także przede wszystkim e, wydaje mi się duże słowa uznania dzisiaj dla drużyny za, za mądrość, e, jaką dzisiaj tutaj pokazała na boisku, bo, bo na pewno trzeba było szachować mądrze tymi siłami, e, e, przygotowując się do tego meczu z Polkowicami, także cel, jaki na ten mecz sobie założyliśmy, trzy punkty osiągnęliśmy, jesteśmy zadowoleni i przede wszystkim ze stylu, w jakim to zrobiliśmy.
Teraz już mecz z Polkowicami za trzy dni, pewnie o nim tylko myślicie.
Na pewno, na pewno. Nie da się ukryć, że, że, że ten mecz teraz jest priorytetem w tym momencie. Te mecze, które są na własnym boisku, trzeba tutaj zdecydowanie wygrać, także na pewno zagramy o całą pulę, trzeba się zregenerować teraz i przygotować do tego spotkania z Polkowicami jak najlepiej.
Bardzo ważne było dzisiaj ta bramka na jeden do zera od Janka. Dało nam to pewność. Później ustawiliśmy sobie trochę Olimpię, cofnęliśmy się trochę i graliśmy na kontrę. Myślę, że w pierwszej połowie to bardzo dobrze wyglądało, a w drugiej połówce to tam już oszczędza, oszczędzaliśmy trochę siły już na, na, na sobotę. trzy do zera kontrolowaliśmy spokojnie to, ten wynik, chociaż no, tam Olimpia miała dwa, trzy dobre sytuacje, takie coś nam się nie może zdarzyć, ale myślę, że też zwycięstwo jest pewne dla nas.
Bardzo cieszy to, że na zero, tak? Jeżeli z tyłu jest na zero, to zawsze z przodu coś uszczelimy. I dzisiaj od początku narzuciliśmy swoje tempo, szybko strzeliliśmy bramki. No i z tego bardzo się cieszymy, tak? Pierwsza połowa wygraliśmy, bo tak założyliśmy sobie, że dzisiaj jest pierwsza połowa, w sobotę jest druga połowa. Dzisiaj pewnie wygraliśmy, w sobotę trzeba dołożyć drugą połowę.
Wiesz, że to pierwszy mecz Olimpii wiosną bez straty bramki?
No tak, no. Nie znam to obce. Ciężko, ciężko nam to przychodziło w każdym meczu, jakaś taka głupia bramka. Tym bardziej cieszy to, że dzisiaj było na zero i, i jedziemy dalej, tak. Cztery kolejki do końca, jeszcze jest do zdobycia dwanaście punktów, także jeszcze wszystko przed nami.
I pierwsze trzy punkty do zdobycia już w sobotę w meczu z Polkowicami. Mało czasu na to przygotowanie, na regenerację.
No tak, dzisiaj już jest po meczu, tak, to już tego dzisiejszego dnia nie liczymy. Jutro regeneracja, piątek rozruch i w sobotę trzeba znowu wejść i zrobić swoje.
Tego życzymy, dziękuję.
Nie, dziękuję.